Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Demon i zapraszam was na ostatni odcinek z naszej serii Zagrajmy w Dark Souls 2 z szermierzem. Jesteśmy sobie właśnie przy tym oto ognisku w zamku Drangleic i przejdźmy teraz przez bramę, którą otwiera się oczywiście przy pomocy królewskiego pierścienia. Za tą oto właśnie bramą znajdziemy już naszego ostatniego bossa, to będzie już ostatni odcinek z naszej serii. Tu mam jeszcze Herold, zaraz sobie z nią porozmawiamy oczywiście. Tylko patrzę, czy mam jeszcze jakieś ciekawe pierścienie, które mógłbym wykorzystać. No a niech będzie może pierścień Flodi, aby przyspieszyć trochę regeneracji mojej staminy, to myślę, że mi się przyda na bossa i porozmawiajmy sobie z Herold.
My journey is already complete. My name is Shanalotte. The dragon gave me this name, for I was born with none. I was born of dragons, contrived by men. By ones who would cozen fate herself. They are the ones who created me. But they failed. I did not come out as intended. Fate would not be bested, and men were cursed once again. If you proceed, Nashandra will come after you, knowing that you will take the throne and link the fire. She covets the first flame and the great soul. Put Nashandra to rest.
I nic więcej już nie powie. Zaraz właśnie pójdziemy już, Herold nam zdradziła, czy właściwie Shanalotte właśnie nam zdradziła, jak wygląda, kim jest tak naprawdę ostatni boss, jest to Nashandra, z którą mieliśmy już na przykład przyjemność porozmawiać właśnie w zamku Drangleic przed... To była tamta królowa, co siedziała na tronie przed smoczymi jeźdźcami. Tak właśnie wygląda Herold, tutaj już bez kaptura. I chodźmy sobie teraz tutaj na dół. Droga do bossa jest tak naprawdę prosta, ponieważ Troń Pragnień, witamy w nowej lokacji. Ponieważ znajduje się boss już za tamtym oto fogiem. W tym miejscu już nawet byliśmy zresztą. I teraz tak, i no nie będzie żadnego przeciwnika dodatkowego po drodze, żadnego fantoma, tutaj nie będzie żadnych normalnych przeciwników w tej lokacji nie ma. Walka z bossem jak się odbywa? Szczerze mówiąc, trochę się obawiam tej walki, ponieważ boss posługuje się klątwą. Klątwa jest to o tyle wredny stan, że dosyć szybko się nabija i redukuje nam pasek zdrowia. I jednocześnie jeśli jestem człowiekiem, no to nawet jak mam pierścień ochrony życia i klątwę nabiję, to i tak tracę tą ludzką formę. A boss stawia kilka takich was jakby, chyba cztery dookoła siebie i kiedy tam się zbliżymy do nich, to nam klątwa się nabija. Dlatego jest tutaj bardzo naprawdę nieprzyjemnie na tym bossie. No i zobaczmy w takim razie sobie już teraz cutscenkę. Oto właśnie Nashandra. Są różne metody, znaczy cutscenki, zaraz wam o tym powiem, nie będę przeszkadzać teraz.
Brave undead, you have proven yourself to me.
Now, be one with the dark.
Dokładnie są dwie możliwości cutscenki. Pierwsza to jest taka, jaką właśnie widzieliście, że to my wchodzimy, Nashandra już na nas czeka. Druga cutscenka jest taka, że... O właśnie, to są te wazy, które klątwy będą nabijać wrednie. Druga cutscenka jest taka, że to my tutaj wchodzimy, nikogo nie ma tak naprawdę i ona dopiero będzie wchodzić przez foga obok nas. No i właśnie, cały czas mi to życie zabiera. Co, może to bym rozbił? Dobra, to mógłbym sobie na przykład kukłę człowieka poustawiać, to by było nie najgorsze. Zaraz, zaraz, w jaki sposób to trzeba rozbić tą... O, Jezu, jak mnie to trafiło! Zaraz, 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 lecz się! Dobra, trzeba trafić, okej. Boss nie należy do najszybszych, ale jego jakby głównym tutaj atakiem jest ten promień, ponieważ te fizyczne ataki kosą można w łatwy dosyć sposób uniknąć sobie. No i ta klątwa generalnie będzie nas tutaj bardzo męczyła. No jak później nam już zjedzie pasek zdrowia, tak do połowy, jak ja mam właśnie teraz, jak widzicie, no to już się robi dosyć nieprzyjemnie, ponieważ jest nas w stanie praktycznie jednym trafieniem zabić, takim, mam na myśli tutaj tym promieniem, bo kosą to dwa trafienia, chyba że jakiś mocniejszy atak by wyprowadziła, to nie wiem, jakby to się skończyło dla mnie. Oj, źle to rozegrałem, bardzo źle, ponieważ zabrakło mi staminy na uniki. Dobra, mogę się uleczyć. To jest fajnie, bo... Chciałem powiedzieć, że jest fajnie, bo już klątwa na mnie nie działa, bo jestem za daleko. No, niestety tak wcale nie jest fajnie. Dobra. Teraz mogę trochę poatakować. I mam nadzieję, że Nashandra zginie. Nie wiem, czy ona tutaj dysponuje jakąś obszarówką. Wydaje mi się, że chyba nie! Nie, no nie mówcie, że mnie zabije w takim momencie. Dobra, Nashandra została pokonana za pierwszym razem. Wszystkie już tutaj oczywiście te dzbany, te urny magiczne z klątwą zniknęły. Dusza Nashandry jest teraz moja. Możemy teraz podejść sobie tutaj właśnie do tej oto bramy, która tak jest oddzielona od nas przepaścią, ale to nie ma najmniejszego znaczenia. Możemy sobie teraz tam podejść, odpali się cutscenkę i tak naprawdę zakończymy już w tym momencie naszą grę. Jednak nie będzie to wcale oznaczało, że nie będziemy mogli dalej grać na tej postaci, bo żeby przejść na nową grę plus jakby, czyli zacząć wszystko od nowa z nowymi przeciwnikami, z nowymi spawnami przeciwników, z wyższym poziomem trudności, ale za to przeciwnicy dają więcej dusz, no to trzeba będzie sobie przenieść się do Majuli jeszcze, bo ponieważ jak tutaj skończymy grę, to jeszcze możemy, mówię, przeniesiemy się do Majuli i tam jak sobie usiądziemy przy ognisku, pojawi się nowa opcja, czyli rozpocznij przygodę, podróż do Drangleic raz jeszcze. Teraz chyba możemy wyjść stąd tam przez Foga, tak? Nie. Wydaje mi się, że chyba nie można. Jakby na przykład użył piórka. Zobaczmy.
Nie, można. A to nie wiem, co by było. Dobra, chodźmy tutaj.
You who link the fire. You who bear the curse. Once the fire is linked, souls will flourish anew, and all of this will play out again. It is your choice to embrace or renounce this. Great Sovereign, take your throne. What lies ahead, only you can see.
I oto i koniec Dark Souls 2, oto koniec też serii, którą prowadziłem tak naprawdę przez kilka miesięcy od czasu, kiedy to Dark Souls 2 wyszło tak naprawdę na PC-ty. Od razu odpaliłem serię z szermierzem i teraz ją właśnie zakończyliśmy sobie jeszcze w lipcu. Dziękuję wam bardzo za wspólnie spędzony czas. Ja już nie planuję raczej grać na tym szermierzu, raczej żadnego DLC tutaj też nie będę na nim przechodzić, ponieważ przerabiam DLC jakby na Piromancie, którego specjalnie po to DLC właśnie stworzyłem. Chociaż nawet przed rozpoczęciem tego odcinka tutaj zalogowałem się na tą postać, odpaliłem ją sobie, no i otrzymałem ten smoczy szpon, ale naprawdę na tej postaci nie mam zamiaru już więcej grać.
Może na jakichś streamach, ale nie wiem, zobaczymy, niczego nie chcę obiecywać. Generalnie jeśli chodzi o Dark Souls 2, to planuję jeszcze przejść DLC wszystkie, ale to na Piromancie, więc to nic nowego nie będzie. No i oczywiście Dark Souls 2 wyzwanie, myślę, że będzie można sobie za jakiś czas odpalić. No i jeszcze seria na NG+, ten obiecany Mac, który obiecuję wam, że no się w końcu pojawić musi. Także no, ja więcej pomysłów na Dark Souls 2 nie mam na razie, nic mi do głowy nie wpadnie. Mam nadzieję, że te następne DLC, słyszałem, że te następne DLC mają być znacznie dłuższe. Czekamy też oczywiście na wszystkie gry, które zapowiadałem w filmie. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, o jakich grach mówię w ogóle, to zachęcam was, tam w opisie umieszczę link do tego filmu, o którym właśnie w tym momencie wspominam, o tych grach, żebyście mogli sobie zobaczyć, co mnie takiego interesuje w przyszłości. Oczywiście oprócz tych gier planuję kilka takich serii niezapowiedzianych, takich niespodzianek. Czy to będą jakieś krótsze gry, czy to będą jakieś poważniejsze, długie, normalne projekty, czy może jakieś jednorazowe gameplay też się mogą pojawić, na przykład na zasadzie, że wrzucę jakiś filmik, jeśli wam się nie spodoba gra, to już nie będziemy tego kontynuować, jeśli wam się spodoba, rozpoczynamy serię. Już nieraz tak było na kanale i myślę, że to jest całkiem fajny sposób, fajna metoda. Dark Souls 2, powiem wam szczerze, jest grą, którą można przejść naprawdę dosyć szybko po speedrunach, nawet na speedrunach takich ze wszystkimi bossami, ponieważ prawdę powiedziawszy, moim zdaniem przynajmniej, większość bossów Dark Souls 2 jest trochę prostsza niż Dark Souls 1. I przez ten patch głównie, bo jakby nie znerfili na przykład tej grzesznicy i wielu, wielu, wielu innych bossów, nie obniżyli obrażeń, jakie oni zadają, częstotliwości ataków i tak dalej, jak podobno to miało miejsce na przykład z grzesznicą, to by było to naprawdę bardzo ciężkie do przejścia. Ale teraz większość bossów nie stanowi dla mnie większego problemu, większego wyzwania. Ja tam na przykład no nawet Lord Przegniły, z którym się okropnie męczyłem na PS3, bo miałem powolną postać, nie potrafiłem go zabić, nie wiedziałem w ogóle, jak się za niego zabrać, tak teraz go tam zazwyczaj za pierwszym, drugim razem zabijam. Starym Żelaznym Królu już w ogóle nie chcę wspominać. Słuchajcie, no napisów nie możemy pominąć, już je sobie zostawimy do końca, tak myślę. Pokażę wam, jak teraz będzie wyglądało jeszcze ewentualne przejście na NG+, jednak tego już nie będę robić. I tak naprawdę to tyle chyba, tak mi się wydaje. Możemy sobie właśnie tam przed chwilą mogliśmy zobaczyć wszystkich voice aktorów w napisach końcowych. Krótszy zdecydowanie odcinek wyszedł to dlatego, że też Mrocznego Łowcy nie pokonałem, tak warto myślę to nadmienić, dlaczego tego nie było, jak w ostatnim odcinku już chciałem. Nagrywałem sobie odcinek, no, na Facebooku wszystko jest opisane, nagrywałem po prostu w skrócie odcinek, męczyły mnie blue screeny, ponieważ jeszcze się nie zaopatrzyłem w pada od Xboxa 360, grałem na padzie od PlayStation 3 i Motion Joy po prostu mi crashował, Wywalały mi jakieś blue screeny, no i niestety nie udało się tego nagrać. I tak zdecydowałem, że nie będę wrzucać jakichś 10-minutowych tam nagrań, jak tam próbuję, bo to nie ma żadnego sensu. Wszystko jest opisane po prostu na Facebooku, nie, tak czy siak niestety moje nagranie, gdzie go pokonałem po przerwie, za pierwszym razem jakby, no niestety nie zostało tutaj uwiecznione przez to, że po prostu skraszało mi się program. Także no niestety nie zobaczycie tego w tej serii. Jeśli ktoś chciałby zobaczyć tego bossa, to może sobie śmiało odpalić zawsze serię z PS3 i tam zobaczyć, czy wszystko, zobaczyć sobie całą grę w całej okazałości, bo tam zabiłem każdego bossa praktycznie. No w tej serii też się starałem, tylko ten mroczny łowca mi tutaj nie wyszedł niestety. Zakończyliśmy tą serię, myślę, że to nie będziemy tutaj więcej niczego ciągnąć. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście raz jeszcze podczas tej serii, oglądając ją. Trochę się tak rozciągnęła, były chyba takie dwie, jeśli dobrze pamiętam, przerwy w przesyłaniu odcinków tutaj na Szermierzu. No ale już ukończyliśmy projekt. Jakbym miał ocenić Szermierza, to na początku jest dosyć ciężko do czasu, aż się przyzwyczaimy, aż sobie odblokujemy Power Stance'a. Wtedy Szermierz już naprawdę zmienia się w OP postać naprawdę. Te rapiery, do których się nie mogłem przekonać na samym początku, jak widzicie, nawet na końcu okazało się, że są naprawdę niesamowitą bronią, nie tylko na PvP, jak ja to zawsze mówiłem, że no to tak, to jest akurat fakt, że rapiery na PvP są świetne, ale jak widzicie, nawet bossa można ładnie było sobie zaciukać tam 500 ileś ponad damage'a, atakując tak szybko, to jest coś niesamowitego. No i Nashandrę tak naprawdę pokonałem za pierwszym razem, co mi się chyba jeszcze nie zdarzyło ani razu, żebym solo ją pokonał za pierwszym razem. Ja nie, już przez chwilę myślałem, że to soundtrack z Gwyna z Dark Souls <laughs> 1 leci w tle. Czekamy sobie oczywiście teraz na Bloodborne, czekamy na inne premiery, mówię, link w opisie do tych gier, na które bardzo czekam. Zachęcam serdecznie tam oczywiście, żebyście sobie to odwiedzili. I chyba to już jest koniec, tak mi się wydaje, bo tutaj już... W ogóle szkoda, że taka klasa jak na przykład Kapłan została tak bardzo znerfiona teraz w tym najnowszym patchu, co tam DLC wychodziło, ten 1 giga patch, że dobrze, że Kapłana poprowadziłem sobie na streamach, zanim wyszedł ten patch, bo bym się naprawdę zdziwił, jakby w trakcie gry mi go tak znerfili. Zmniejszyli liczbę jego cudów, tych tam błyskawic najpotężniejszych, no po prostu masakra. <laughs> Wtedy jak grałem, to słusznie powiedziałem i stwierdziłem, że Kapłan to jest najbardziej OP klasa. Tak właśnie było, teraz już niestety tak nie jest. No i jak widzicie, pojawiamy się tutaj z powrotem w Majuli, mając oczywiście duszę, możemy sobie normalnie teraz grać dalej, jakby ktoś miał taką ochotę. Jednak ja nie będę tego robić, możemy sobie usiąść do ogniska i kliknąć opcję druga podróż do Drangleic, jeśli ktoś ma ochotę przejść na NG+ i tak się pobawić kilka jeszcze razy. Słuchajcie, myślę, że w tym momencie zakończymy ten odcinek, zdecydowanie krótszy niż można było się spodziewać na ostatni materiał, ale co ja poradzę na to, że zabiję po prostu Nashandrę za pierwszym razem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że seria wam się spodobała. Szermierz, naprawdę bardzo fajna klasa, trzeba się trochę jednak przyzwyczaić, odblokować sobie Power Stance'a, wybrać odpowiednie dla was bronie. Polecam naprawdę te rapiery, fajna broń, dobrze mi się z tym grało.
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie o ocenie. I do usłyszenia, do zobaczenia w następnych seriach, niekoniecznie też z Dark Souls 2, chociaż zapraszam was też do oglądania DLC. Jeszcze dwa przed nami. Na razie, pa pa!